Pułapka? dwunastego kwietnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego pierwszego roku Jurij Gagarin odbył w statku kosmicznym Wostok lot po orbicie satelitarnej Ziemi, dokonując jednokrotnego, niepełnego jej okrążenia w ciągu jednej godziny czterdziestu ośmiu minut. W Ameryce konsternacja. Sowieci nas wyprzedzili. Co robić? dwunastego września tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego roku Houston, Teksas, U S A. Wówczas odnotowano jeden z najbardziej znanych przemówień dotyczących lotu na Księżyc. Zostało wygłoszone przez ówczesnego prezydenta Stanów Zjednoczonych Johna Kennedy'ego. Przemówienie to znane jest jako przemówienie na Uniwersytecie Rice. W swoim przemówieniu Kennedy wyraził determinację Stanów Zjednoczonych w wysłaniu człowieka na Księżyc i przedstawił to jako cel narodowy. Jego słynne słowa brzmiały: wybieramy się na Księżyc. Wybieramy się na Księżyc w tym dziesięcioleciu i podejmujemy inne wyzwania nie dlatego, że są łatwe, ale dlatego, że są trudne. Kennedy podkreślał, że wysłanie człowieka na Księżyc nie będzie zadaniem łatwym, ale będzie wymagało ogromnego wysiłku, innowacji i poświęcenia. Przemówienie to odegrało ważną rolę w pobudzeniu opinii publicznej i mobilizacji zasobów niezbędnych do osiągnięcia tego celu. Rozwinięciem wizji Kennedy'ego było wdrożenie programu Apollo, który finalnie doprowadził do lądowania człowieka na Księżycu w misji Apollo jedenaście w lipcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Przemówienie Kennedy'ego stało się jednym z najważniejszych momentów w historii programu kosmicznego Stanów Zjednoczonych i symbolem dążenia do ambitnych celów naukowych i technologicznych. Dlaczego o tym? Wizje i cele dla narodu często odzwierciedlają priorytety i wartości danej społeczności. Mogą być formułowane przez przywódców politycznych, organizacje społeczne, a także wynikać z konsultacji i dialogu z obywatelami. A wszak Polacy nie gęsi. Polska Agencja Kosmiczna, POLSA, ocenia, że do końca dekady może rozpocząć pierwszą polską misję orbitalną wokół Księżyca. Chodzi o pojazd, który z orbity księżycowej poszukiwałby na Srebrnym Globie pewnych minerałów, powiedział Polskiej Agencji Prasowej prezes POLSA profesor Grzegorz Wrochna. POLSA stara się o uruchomienie jeszcze w tym roku zarezerwowanych przez Ministerstwo Rozwoju i Technologii środków, które pozwolą zacząć prace przygotowawcze dla polskiej misji orbitalnej wokół Księżyca. Po konsultacjach i burzy mózgu z firmami, uczelniami i instytucjami doszliśmy do wniosku, że pierwszą polską misją na Księżyc mógłby być właśnie orbiter, który za pomocą wiązek podczerwieni skanował powierzchnię w poszukiwaniu minerałów, zwłaszcza takich, z których dałoby się uzyskać wodę, wodór, tlen, czyli to, co najbardziej potrzebne do zakładania bazy, podkreślił profesor Wrochna. Jak zastrzegł, cały czas aktualny jest program polskiego łazika księżycowego, ale orbiter można skonstruować w miarę szybko. Aparatura pomiarowa jest już testowana na Ziemi i na pewno przed końcem dekady taki pojazd mógłby się znaleźć na orbicie Księżyca. Oczywiście do dostarczenia go tam potrzebni będą nam Amerykanie.
I to był jeden z tematów niedawnych rozmów z administratorem NASA Billem Nelsonem w czasie jego wizyty w Polsce. Nelson mógł na własne oczy zobaczyć, jak rozwija się polski sektor kosmiczny, a współpraca z amerykańską agencją jest coraz bardziej obiecująca, zaznaczył szef Polsa. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku Polska podpisała deklarację Artemis Accords, która otworzyła drogę do udziału w programie Artemis, czyli załogowym locie na Księżyc. Cały czas uczestniczymy w dyskusjach o celach i szczegółach technicznych przyszłych misji na Księżyc, ale i na Marsa, podkreślił profesor Wrochna. W ciągu najbliższych miesięcy NASA ogłosi konkurs na instrumenty naukowe, które załogowe misje Artemis zabiorą na Księżyc. Planujemy w tym konkursie wziąć udział, integrując działania polskiego przemysłu i jednostek naukowych, aby jakieś urządzenia skonstruować i dostarczyć na Srebrny Glob, zaznaczył szef Polsa. W jego ocenie czasu jest niewiele. Naplanowano na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku misję Artemis trzy. Pewnie już nie zdążymy, ale na Artemis cztery, która ma ruszyć w dwa tysiące dwudziestym ósmym roku, jak najbardziej. Na koniec wyjaśnienie. Powyższy tekst został niemal w stu procentach przygotowany przez sztuczną inteligencję. Profesor Andrzej Zybertowicz, autor przywoływanej już przeze mnie książki Cyber kontra Real. Cywilizacja w technopułapce, przestrzega. W którymś momencie sztuczna inteligencja może przerosnąć swoich twórców. Już dzisiaj systemy takie jak Chat G P T wersji cztery wykazują zdolności do wykonywania zadań, których nikt im nie zlecał. One nie zostały zaprogramowane do robienia pewnych zadań, ale potrafią je wykonać.